Witajcie w kolejnym odcinku naszego cyklu o najlepszych hotelach na wakacje all inclusive. Dziś zabieramy Was do pięciogwiazdkowego hotelu TUI Magic Life Jacaranda, który znajduje się na słonecznej Riwierze Tureckiej. Opowiemy o jego atrakcjach, udogodnieniach i wszystkim, co sprawia, że warto tu spędzić wymarzone wakacje. Dokonując rezerwacji z linku znajdującego się w opisie filmu, wspierasz naszą działalność. Hotel TUI Magic Life Jacaranda oferuje doskonałe warunki zarówno dla rodzin, jak i par oraz osób szukających aktywnego wypoczynku. Znajduje się bezpośrednio przy szerokiej, piaszczystej plaży o długości 300 metrów z łagodnym zejściem do morza. Na plaży dostępne są bezpłatne leżaki, parasole oraz ręczniki, a także bar z przekąskami. Hotel oddalony jest o około 30 km od lotniska w Antalii. Do sklepów i barów można dotrzeć w zaledwie kilka minut spacerem. Ośrodek dysponuje również piękną, malowniczą alejką, która prowadzi od budynku głównego na plażę. Jeśli nie macie ochoty na spacer, można skorzystać z meleksów kursujących po terenie obiektu. W hotelu znajdziecie liczne baseny, w tym basen relaksacyjny, basen activity oraz kryty basen, który jest podgrzewany w chłodniejsze dni. Miłośnicy wodnej zabawy mogą skorzystać z aquaparku z licznymi zjeżdżalniami. Dla aktywnych gości przygotowano bogaty program sportowy. W ramach All Inclusive dostępne są zajęcia fitness, joga, zumba, siatkówka plażowa, a nawet lekcje łucznictwa i piłka nożna. Wieczorami na gości czekają tematyczne występy, muzyka na żywo i dyskoteki. Rodziny z dziećmi docenią udogodnienia takie jak baseny dla dzieci, plac zabaw, miniklub i specjalny kącik z posiłkami w restauracji. Dla najmłodszych dostępne są także wysokie krzesełka i łóżeczka niemowlęce. Ośrodek oferuje również strefę spa, gdzie można skorzystać z sauny, zabiegów pielęgnacyjnych i masaży. To idealne miejsce na relaks i regenerację. Hotel TUI Magic Life Jacaranda to połączenie luksusu, wygody i świetnej lokalizacji, które gwarantuje niezapomniane wakacje. Jeśli szukacie miejsca na idealny wypoczynek nad Morzem Śródziemnym, ten obiekt na pewno spełni Wasze oczekiwania. Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i zostawić łapki w górę, jeśli podobał się Wam ten materiał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.